Dzień dobry, dzień dobry dniu. Dzień dobry moi drodzy, 6:30. Rozpoczynamy kolejny tydzień, to już jest czwarty tydzień naszych pozytywnych poranków. Witam Was bardzo serdecznie, Kamila Lewicka, Akademia Odwagi, a to są pozytywne poranki, czyli nasze codzienne, krótkie spotkania poranne, które mają nas tak doenergetyzować, dodać nam radości, dodać nam trochę odwagi do tego dnia i wprowadzić pytanie, które porządkuje pewne sprawy w życiu, z którym my przez cały dzień chodzimy, a przynajmniej taki jest zamysł, żeby to pytanie nam się przypominało i w ten sposób poruszamy różne obszary naszego życia, tak żeby one się ładnie układały, porządkowały i żebyśmy też my nabierali takiej świadomości życiowej, świadomości samego siebie. Witam Was bardzo serdecznie. Słuchajcie, to jest czwarty tydzień, start już naszych poranków, 16. poranek. Ciekawa jestem, kto z Was jest od początku tutaj, bo bardzo dużo osób odsłuchuje. Napiszcie potem w komentarzach po zakończeniu, który raz jesteście, chociaż tak mniej więcej. To będzie mi bardzo, bardzo miło. Dzień dobry, dzień dobry. Są dziewczyny, wspaniale. Justynę witam, i Gosię, i Gabrielę. Dzień dobry. Jak wasz poranek? <laughs> Jak się wstawało? Czwarty tydzień rozpoczynamy, 16. spotkanie. Mam dzisiaj dla Was oczywiście pytanie i dzisiaj będzie takie pytanie, które z jednej strony może dodać dużo mocy do naszego życia, do naszych działań, ale może też na początku, jeżeli się nad tym nie zastanawiamy albo nasze poczucie wartości trochę kuleje, może być takim pytaniem, które trochę zamiesza i spowoduje, że nam spadnie nastrój. Ale celem tego pytania jest wydobycie z nas tego, co będzie naszym zasobem dzisiaj i w naszym życiu. Dzień dobry, Anna, witajcie. Zachęcam, żeby zasubskrybować ten kanał, żeby zostawić kciuk w górę, tak aby te zasięgi rosły i żeby trafiały te poranki do coraz większej ilości osób. No i zaczynamy. Zaczynamy tydzień czwarty. Widzimy się, przypominam, od poniedziałku do piątku w tym tygodniu, jak zresztą w każdym. I dzisiaj taki temat związany z jesienią, znaczy jakby wynika z tego, jaki mamy aktualnie stan. Często jesień to jest taki okres, gdzie nam spada nastrój. W ogóle tak z nadania, jak myślimy o jesieni, no to ona przynosi nam inne odczucia niż kiedy mówimy o wiośnie, prawda? Wiosna to nowe życie, energia, wszystko się budzi, kwitnie, mamy plany, cele i tak do przodu. Wiosna to do przodu, a jesień jest taka, przypisuje się jej Takie wyciszenie, trochę wyhamowanie, ale przede wszystkim spadek nastroju, no bo jest ciemno dłużej, chłodno, zimno <laughs> czasami, budzimy się, jest ciemno, kładziemy się, jest ciemno, jest mało światła i te nasze siły spadają. Jesteśmy bardziej zmęczeni wtedy, są długie, ciemne wieczory. No ludzie różnie na to reagują, ale generalnie jesień jest postrzegana jako spadek. I zresztą w przyrodzie naturalnie jest tak, że teraz się wszystko wygasza, prawda? Domykają się cykle. Jesień to jest taki czas przystopowania. Wczoraj napisałam o tym fajny post wieczorem na Facebooku Akademia Odwagi Kamila Lewicka. Zapraszam Was do przeczytania. Właśnie o takiej bezcennej roli jesieni. Ja tam napisałam takie zdanie, że bez jesieni nie byłoby wiosny. My sobie z tego nie zdajemy sprawy. Muszą się pewne rzeczy podomykać, przystopować, wyhamować. Ziemia musi odpocząć, żeby mogła potem na nowo rodzić to, co nas tak cieszy wiosną. I tak samo jest trochę z nami, ale ta jesień bywa trudna dla wielu z nas. Zawsze jak robię poranki jesienią, to się ludzie bardzo cieszą, bo tak doenergetyzowujemy się z rana. Ja zresztą też to bardzo lubię. <clears throat> Witaj Iza, w pociągu do Wrocławia. No to pozdrawiamy Cię serdecznie. Cały pociąg nas słucha? Cały przedział? <laughs> Pozdrawiamy. I chciałabym dzisiaj zadać Wam takie pytanie trochę na przekór temu samopoczuciu, które tak się tej jesieni naddaje i my tak temu ulegamy i generalnie zakładamy najczęściej, że ta jesień to jest taka trochę na przeczekanie, potem jest Boże Narodzenie, więc trochę się robi miło, a potem to już czekamy do wiosny. Więc chciałabym jednak tej jesieni trochę nadać znaczenia i pokazać Wam, że to może być fantastyczna pora roku i trochę będziemy to w tym tygodniu robić od różnych stron, a na dobry początek takie pytanie. Jaka jest Twoja supermoc? Jaka jest Twoja supermoc? Czyli coś takiego, co Cię wyróżnia, ale nie na zasadzie, że jestem lepsza w tym od innych, tylko coś takiego, co jest charakterystyczne dla Ciebie, co Ci dodaje siły, co Cię pcha w życiu do przodu, co jest Twoją mocną stroną, co jak o tym myślisz, to od razu masz taki uśmiech i o, to jest moje. Co jest Twoją supermocą? Gdybyś na przykład mógł być bohaterem kreskówki dla dzieci, to jaka by była Twoja charakterystyczna cecha? Tak jak Superman albo Spiderman, albo ktoś tam inny. <laughs> Zawsze te postaci w dziecięcych bajkach, kreskówkach mają jakąś supermoc, są w czymś takie wyjątkowe. To jaka by to była Twoja? Dzień dobry, Anna. <laughs> Anna ma trochę do nadrobienia. Wszystkie tutaj zostają pozytywne poranki. Możecie odsłuchiwać dowolną ilość razy. Zapraszam. I zapiszę, że jest na słuchawkach w pociągu. Ja żartowałam z tym pociągiem, ale kto wie.
Pomyślcie dzisiaj o tym. Ja też się nad tym zastanowię. To jest bardzo takie fajne, kreatywne pytanie, ciekawe. W ogóle o tym nie myślimy na co dzień, przyznacie. Kto się kiedyś zastanawiał, jaka jest jego supermoc. Uwaga, nie chodzi o taką, wiecie, że w czym ja jestem dobra. Tylko taka naprawdę super moja moc. Coś takiego, że jak ja o tym myślę, to czuję taką dumę, taką radość, że ja to mam. Tak sobie myślę, fajne to jest u mnie. Takie coś naprawdę, co mnie tak dookreśla. I uwaga, to nie musi być dookreślanie na zewnątrz. Nawet wolałabym, żeby trochę nie iść w tą zewnętrzną stronę, że inni to widzą, tylko co ja uważam za moją supermoc, co mi pomaga w trudnych momentach, co mi pomaga w takich zawirowaniach trochę życiowych, jaka cecha wtedy się na pierwszy plan wyłoniła, która mnie uratowała, co mi pomaga w codzienności ogarniać to wszystko, jaka jest moja supermoc wtedy. I może być trochę kłopotu, niektórzy mogą mieć z tym kłopot, przede wszystkim jak to znaleźć. O czym ona mówi, jaka supermoc, przecież normalne życie prowadzę. Zapewniam cię, że masz taką, więc może być kłopot, jak ją znaleźć. Może być potem kłopot, nawet jak ja czuję, że no, coś takiego jest i ja nawet to potrafię w sytuacjach różnych pokazać, to ja nie umiem tego nazwać. Jak to nazwać, co to jest, jaka ja jestem. Może być potem kolejny stopień, jak już to wiem, co to jest, umiem to nazwać, to tak ludzie czasami nie dowierzają. Deprecjonują czasami tak, no niby widzę, że to jest, ale czy na pewno to jest jakieś niezwykłe, czy to jest takie normalne, więc trzeci poziom, uwierzyć w to. A czwarty poziom, najważniejszy moim zdaniem, po tym wszystkim, jak już to znajdziesz, nazwiesz i uwierzysz, to po prostu korzystać z tego na co dzień. Korzystać z tego na co dzień. My o tym znowu zapominamy, nawet czasami jak już to odnajdziemy, to potem umyka nam to gdzieś. Podam Wam szybko na moim przykładzie. Ja uważam, że jedną z moich <laughs> supermocy jest umiejętność, właśnie jak to nazwać, takiej pracy z drugim człowiekiem. Uważam, że znakomicie jakby potrafię tak się nawet nie wczuć, ale zrozumieć położenie drugiej strony i dosyć szybko nakreślić jakieś rozwiązanie. Znajduję, to nazywam często, jak rozmawiam z rodzicami albo mówię o dzieciach, że umiem znaleźć klucz do człowieka. Jestem w tym dobra, ale czasami mam takie okresy w życiu, jak się zapędzę w pracy, że zaczynam się zajmować rzeczami, które nie są tak mocno związane z tą supermocą. Zaczynam uciekać w jakieś technikalia, tutaj szczególnie w tej pracy online, tworzyć jakieś nowe rzeczy, takie, które nie mają związku ze znajdywaniem klucza, ale są dla mnie chwilowo atrakcyjne, chciałabym tego spróbować, zrobić i tak dalej. I to nic w tym nie ma złego, że my doświadczamy nowych rzeczy, próbujemy, testujemy. Ale moja refleksja jest taka, że zawsze, zawsze, kiedy zajmuję się rzeczami nie z kręgu tych moich supermocy, to nawet jeżeli mi to dobrze wychodzi, a ja mam taki wysoki próg wartości, którą daję ludziom, więc zwykle to jest na dobrym poziomie, ale gdzieś po drodze ja zaczynam tracić satysfakcję zrobienia tego. I często spotykam się, może no często tak, szczególnie teraz, kiedy próbuję te online różne, często stykam się z takim odczuciem, że to, co robię, daje wartość, ludzie mówią, że to daje wartość, ale mi to nie daje satysfakcji na takim poziomie, jakiej bym chciała. I ja już wtedy wiem, że to nie jest ścieżka dla mnie, że ja mogłabym być nawet w tym dobra i to daje dużo wartości ludziom, ale to nie jest moje. I ja wtedy zazwyczaj robię 3 kroki w tył, trochę łapię dystansu i próbuję nabrać tego kierunku, który jest faktycznie mój. O, uważam, że to też jest moja supermoc, że umiem weryfikować po drodze, co nie jest moje i rezygnować nawet z tego, co jest fajne, ale nie moje. Bo wiem, że w dłuższej perspektywie to mi nie przyniesie satysfakcji, przyniesie mi więcej frustracji, takiego wypalenia i po prostu podczas tego kursu, który jest dla mnie taki najfajniejszy, który mnie karmi i daje też dużo wartości innym przy okazji. Rozumiecie? Więc te supermoce to są takie czasami trudne do określenia, ale wy czujecie, co to jest. Co jest twoją supermocą? Takie pytanie wam dzisiaj wrzucam tutaj. Uzdrawianie, pisze Justyna. Co to znaczy? <laughs> Jestem babcią, mam supermoc. No, względem, nie wiem, czy to wnuczek, czy wnuczka, możesz uaktywnić swoje super, super moce. Też przekazać jej różne fajne rzeczy. Moi drodzy, to dzisiaj trochę tak na początek tygodnia, żeby się właśnie wystartować w dobrą stronę, a nie znowu wpaść w wir miliona obowiązków. Jaka jest twoja supermoc? Złap tą myśl, poczuj to, spróbuj to nazwać, a potem wdroż to w życie. Trudny język polski jest, <laughs> prawda? Włóż to w swoją codzienność i spróbuj z tego jak najczęściej korzystać. Zobaczysz, jak inny będzie twój stan. Będziesz taka, po prostu będziesz czuła, że to jest twoje, a jak my robimy to, co jest nasze, no to jest inny poziom funkcjonowania na tym świecie, czego Wam serdecznie życzę. Moi drodzy, widzimy się jutro o 6:30. Przypominam Wam ważną rzecz, że dostępny jest już kurs Nie bój się życia. Startujemy w listopadzie, nie pamiętam którego, chyba 20, więc jeszcze jest trochę czasu. Jest już też fajna grupa kobiet, która dołączyła. Teraz przez te 2 czy 3 tygodnie będę o tym więcej mówić, będą różne spotkania na Facebooku Akademii w tym temacie, więc skierujcie się w tamtą stronę. Obserwujcie, może uznacie, że to jest coś wartościowego dla Was. Ja uważam, że jesień to jest w ogóle znakomita pora, żeby się napełnić energią, właśnie nie żeby ją tak bardzo wytracić, dać odpocząć, tak jak odpoczywa ziemia, ale przygotować się do tego początku roku, żeby wejść w niego w innej formie, w innym stanie. Wtedy też te wszystkie postanowienia, cele i tak dalej będą z innego poziomu. Więc zachęcam Was, żeby się tam zakręcić wokół tego kursu. Link jest w opisie tego filmu. Dziękuję Wam bardzo za dziś. Życzę Wam super początku tygodnia, fajnego poniedziałku pełnego mocy z Waszą super mocą i do zobaczenia jutro o 6:30. Zasubskrybujcie ten kanał, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, i zostawcie kciuka, jak skończymy to spotkanie. To bardzo pomaga tutaj. No i miejcie się dobrze. Pięknego dnia. Do zobaczenia. Pa, pa.